Ostatnio w zeszły piątek rozważaliśmy z dziećmi w czasie mszy szkolnej Ewangelię, czy fragment Ewangelii, który jest przed, właściwie po tym dzisiejszym, po tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii i jest tam mowa o tym, że Pan Jezus powołuje Filipa, a Filip idzie do Natanaela i przyprowadza go do Jezusa. I wtedy tamten fragment bardzo skojarzył mi się z łańcuchem. Z takim łańcuchem, który myślę wielu z nas w swoim życiu, może już dawno temu, ale robiło. Taki łańcuch choinkowy. Nie jest to zwykły łańcuch, ponieważ to jest łańcuch chrześcijaństwa. Tak go sobie nazwałem. Dlaczego? Dlatego, że na tym łańcuchu, na poszczególnych ogniwach tego łańcucha są wypisane imiona. I właśnie tak działa chrześcijaństwo. Na początku jest Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel mówi do Andrzeja i do drugiego swojego ucznia, że spotkał Baranka Bożego. Andrzej idzie do Piotra. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Później są kolejni uczniowie, apostołowie, męczennicy, wyznawcy. W końcu jesteśmy my. I ten łańcuch ma też puste ogniwa. I te ogniwa są dla tych, którzy będą następni, którzy będą po nas. Będą ci, którym my będziemy głosić, że spotkaliśmy Jezusa, spotkaliśmy Baranka Bożego. Tak właśnie działa, tak funkcjonuje chrześcijaństwo. Jest jak taki łańcuch choinkowy. I choć ta historia naszej relacji, głębokiej relacji, może inni mają mniej głębszą relację z Panem Jezusem, każda ta historia jest inna, rozpoczyna się inaczej i inaczej przebiega. Każdy poznaje Jezusa w sposób swój i w sposób wyjątkowy. Ale chcemy dziś wrócić do tego, co było na początku, na początku naszego poznania Jezusa Chrystusa. I nie chodzi o nasze osobiste doświadczenie, ale właśnie o to doświadczenie, które miał Jan Chrzciciel i którym się podzielił właśnie ze swoimi najpierw dwoma uczniami, a ci z następnymi i z następnymi. Zaczęło się od poznania Jezusa, poznania Baranka Bożego i to Baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. Tego baranka oczekiwanego od dawna, który był zapowiedziany Izraelowi, narodowi. I to poznanie nastąpiło w czasie chrztu Jezusa w Jordanie, bo wtedy Jan zobaczył właśnie gołębicę, czyli Ducha Świętego w postaci gołębicy i miał takie poznanie, że ten, nad którym zobaczy Ducha Świętego, to właśnie On jest tym barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. A później Jan już z takim doświadczeniem, takim można powiedzieć osobistym doświadczeniem, zobaczył Jezusa przechodzącego. I o tym dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Doświadczył i dostrzegł, że Jezus jest tym, który się przechadza, który już nie tylko jest Synem Bożym, Bogiem, który żyje w świątyni, który mieszka w świątyni, tam gdzie Arka Przymierza, w tym przybytku, tak jak słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu z pierwszej księgi Samuela, ale zobaczył Jezusa, który się przechadza, który się przechadza pośród zwykłych ludzi, który jest, oprócz tego, że jest Bogiem, Synem Bożym, to jest przede wszystkim Emmanuelem, czyli Bogiem z nami. Czy moglibyśmy to sparafrazować? Bogiem wśród nas. Jan to dostrzegł i podzielił się tym ze swoimi uczniami. Podzielił się tym, że poznał kogoś, że spotkał kogoś, kto był już zapowiedziany od dawna, na którego czekano, ale który zupełnie odmienny, odmiennie niż się spodziewano działał, funkcjonował, żył. Bo właśnie na to wskazują te słowa: oto baranek Boży. W Jezusie baranka Bożego rozpoznaje właśnie ten, który stoi, można powiedzieć, na pograniczu tych dwóch testamentów, Starego i Nowego, Starego i Nowego Prawa, czyli Jan Chrzciciel, największy ze wszystkich proroków. Oto baranek, mówi, czyli ktoś, na kogo wskazywał, kogo zapowiadał, ten baranek paschalny, który był zabijany co roku w święto Paschy, na pamiątkę tych baranków zabijanych w czasie Paschy, czyli w czasie przejścia, czy powiedzieli, powiedzielibyśmy w czasie ujścia, ucieczki Izraela z Egiptu. Ale to już nie tylko jest baranek paschalny, ale baranek Boży. To znacznie coś więcej. Czyli nie jest już tylko tym zwykłym barankiem złożonym w ofierze za wyjście, za wyzwolenie z niewoli egipskiej, ale jest barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. Jezus jest barankiem Bożym, dlatego że jest dany od Boga i dany dla Boga. I Jan, jako właśnie największy z proroków, już zapowiada, co się stanie z Jezusem już na początku Jego tej działalności, Jego działalności misyjnej. Co się stanie z Jezusem na końcu Jego życia? Do czego to Jego życie zmierza tak naprawdę?
I można powiedzieć, że już pierwszymi zwiastunami tego posłannictwa Jezusa, Jezusa jako baranka, jako baranka Bożego, byli ci u żłóbka pasterze, bo to właśnie oni najlepiej wiedzieli, jak się zaopiekować małym barankiem, jagnięciem. I adorując ten nasz żłóbek, tę betlejkę panewnicką, patrząc na te postacie, śpiewając kolendy, bardzo ładne kolendy, czułe kolendy, możemy zobaczyć, w jaki sposób jest traktowany ten baranek Boży, ten mały baranek Boży. Jest traktowany w sposób czuły, z ogromną miłością. Ładnie o tej scenie, o tej scenie narodzenia Pana Jezusa opowiada taka modlitwa wschodnia, może niektórym, większości z nas znana, mianowicie akatyst ku czci Bogu Rodzicy. Padają tam takie słowa. Gdy usłyszeli pasterze aniołów śpiewanie o przyjściu Chrystusa w ciele, pobiegli jak do pasterza. Ujrzeli go jak baranka bez skazy. Na łonie Maryi się pasł, a oni hymniej śpiewali: witaj Matko, baranka i pasterza. Taki to jest początek życia Jezusa Chrystusa, Mesjasza, baranka Bożego. Wiemy też, że koniec życia Jezusa chyba jeszcze bardziej przypominał koniec życia baranka paschalnego. Wiemy, że Jezus dokładnie tak samo został zabity jak baranek paschalny. Zabity w święto Paschy, czy przed świętem Paschy. Zabity przez zgromadzenie. Nie łamano mu kości. Został zabity między godziną szóstą a dziewiątą tego czasu żydowskiego, czyli dokładnie w taki sam sposób, jaki miał być zabijany baranek paschalny. I przede wszystkim był barankiem bez skazy. Pięknie o tym pisze prorok Izajasz w czwartej pieśni o słudze pańskim, czyli o Jezusie Chrystusie. Pisze takie słowa. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Ale wcześniej, w tej samej pieśni, prorok Izajasz mówi takie słowa. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie.
Chcemy dziś szczególnie przy tej Ewangelii, przy tym fragmencie Ewangelii posłuchać jeszcze raz Jana Chrzciciela i wyznać tę wiarę. Wiarę w Jezusa Chrystusa, który jest również dla nas barankiem Bożym. Chcemy się wpatrywać w tego, który jest barankiem Bożym, właśnie przez adorację. Bo przecież za każdym razem, na każdej Eucharystii, kiedy kapłan podnosi ciało Pana Jezusa, właśnie mówi te słowa. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Oto baranek Boży, który przyszedł dla nas na świat, zstąpił na ziemię, który wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości, nasze choroby, nasze cierpienia, który był barankiem złożonym w ofierze i który nas odkupił. Chcemy dziś właśnie w naszej wierze powtórzyć te słowa, wyznać jeszcze raz właśnie za Janem Chrzcicielem, za tym, od którego, można powiedzieć, rozpoczyna się ten nasz łańcuch wiary. Wyznać te słowa, od którego zaczyna się nasza wiara. Oto baranek Boży.